Siemano wszystkim, witamy z powrotem Herobrines Mansion. Na pewno nie mogliście się doczekać tej ekscytującej serii. Z powrotem z Minecraft Blowem jestem i teraz też będę schodził przez pajęczyny. Wow.
Dobrze, więc trzeba dodać, że nic tutaj nie robiliśmy, więc szczerze nie wiemy, co tam będzie. I będzie mrocznie i tajemnicze i w ogóle.
Wow! Blindness?
No właśnie tutaj dostałem blindness i to tak fajnie wygląda teraz, tak o, mrocznie.
O ja!
No.
Czy tak normalnie masz skin, czy...
Co?
Normalnie masz tak skin, czy... Ja nie mam blind. Aha! To, że jest tak ciemno.
No, o to chodzi.
Aha, myślałem, że twoje oczy, bo wyglądają takie Herobrine'owe. Nie jesteś przypadkiem Herobrine'em?
Nie <laughs> no, co ty.
Dun, dun, dun.
<laughs> Dobra.
<laughs> Nie no, okej, idziemy.
Idziemy.
Po płytkach niestety musimy.
No.
O, oh.
Darkness will consume you.
Skeleton King says darkness will consume you. Oh my god, uważaj, żebyśmy nie... Ja idę za... O.
O, fuck! Tutaj jakieś... O, zombie! Zombie, zombie, zombie.
Zombie idzie? Ja się boję.
Ja też. Jak w Max Payne było tak kiedyś, tak jakaś misja, że tak musiało się iść.
Epicko wy tu. O, przeskoczymy.
Ups, ktoś tu strzela.
O! O, nadchodzi nas.
Okej, dobra.
Przeskoczymy.
O!
Chłop. Wow, ale wolno się skacze.
O! O!
Oh no!
O! O!
Oh my god!
Dobra, już do ciebie tam idę. O!
Stary, jakie odgłosy, kiedy zginęłeś, tak jakby jakieś demony cię jadły.
Lol.
Serio, oh my god.
To jest straszne.
Może ja zeskoczę, żeby... Ej, zgubiłem się, może.
O!
Ja wrócę do początku, żeby cię...
W ogóle... O! Ja jestem tutaj gdzieś, nie wiem gdzie nawet już. Jezus, co dźwięki.
Oh my god! Slenderman idzie za mną!
Co?
A!
<laughs> Lol.
Ej, Slenderman idzie za mną, bez kitu.
O fuck. O fuck.
Gdzie ty jesteś?
Rzeczywiście za mną też.
Idzie? Gdzie ty jesteś?
O, nie wiem.
Jakieś milczenie dziwne, głośne.
O fuck.
What the fuck? Widzę jakiś szczał.
Rzeczywiście tu jest taki Slenderman.
Oh my god!
O fuck. O, o ja gdzieś tutaj też szedłem.
Jaki wielki ten pokój.
A już jestem już to.
Ja też, do samego brzegu. Tak? Okej, ja już idę mniej więcej tam, gdzie...
Na końcu. Okej, ale hardcore, człowiek.
O! Oświetliłeś!
No, oświetliłem, oświetliłem.
O, epicko, bro. Oh my god, ile Slendermanów jest. Ciekawe, czy z nich wypada coś.
No właśnie nie wiem. O, spadł.
Bo może z nich wypada ten Gold Nuggets.
O, ej, to jest pomysł, nie?
Nie?
Bo jak pamiętacie, to za te Golden Nuggets możemy sobie kupić jakieś fajne rzeczy i to bardzo fajne, bardzo przydatne.
Zabiłem go, nic od niego nie wypadło mi. A, mogę z łuku go ściągnąć. Tego ściągnę z łuku.
Uuu, ale silne. A, wiesz co? Szybko nazbieram to, ponieważ z kości też można kupować rzeczy ze sklepu. Nie takie najlepsze, ale też. Wow. Idę do ciebie, bo się boję, bo Slender.
Okej. No, chodź, chodź. A tu jest boss fight, więc będziesz się bardziej bał.
Powiedz mi. O, o. <laughs> Skeleton King, tak?
O. No, no, dokładnie. Ciekawe, co z niego wypadnie, jestem ciekaw.
Skeleton King. Boss fight, Skeleton King. Press button when ready. Gotowy?
Gotowy, jedziemy.
3, 2, 1.
Ability Mansion, czyli będzie chyba wywalał nam te takie małe, no szkieletki, nie?
O! Małe szkieletki czy coś, oh god. O, o, jest! Jest! I szybko idzie na ciebie!
O, fuck! Fuck, co on robi? O.
Minions, help me! A! O nie, zobacz! O!
Ale on jest, człowieku, ciężki do zabicia. O!
Ej, nie chcę, żeby mnie atakował! Ale mnie wali! Ale mnie wali! Jego łuk ma jakieś 10 tysięcy knockbacka.
Pomóż mi, pingwin, nie uciekaj mi tu. Muszę się nim zająć!
Ciągle się. Oh my god! Szybko, szybko, szybko.
Fuck.
Bierz go, bierz go! Bo ja ginę! Instant health! Instant health! Instant health regeneration. Nice.
Fuck.
Regenerację włączyłem sobie. Jego minions. Oh my god. Jadę!
O!
O! Krytykala! Oh my god, ale silny jest. Bierzemy go.
O ja. Człowieku, ile on ma żyć?
Powinni mieć taki pasek z jego życia na górze.
No, no, to... Au.
Oh no! Zabił cię?
No, już jestem.
No to. Oh god, muszę też uciekać.
O! Dobra.
Instant health. Yes.
O, pajęczyna, pajęczyna, pajęczyna.
O, wszystkie moje instant. Oh no! <laughs> Pomogę ci, pomogę ci.
Jakie te pajęczyny są wkurzające.
Może jego złapiemy. Złapmy jego w pajęczynie.
To jest dobry pomysł, dobra. To tak zrób.
No to jedziemy go. W tamtym kierunku. O, tylko że on ma taki ostry knockback, że.
Albo w tamtą, O, dobra, on ucieka od niej.
A. O nie, już po mnie! Już po mnie! Jestem w pajęczynie jeszcze na hit. Oh my god, zabił mnie.
Au.
Jestem z powrotem.
To było chamskie. Ale jak...
Ile razy nas zabił?
O, jaki on ma knog. Jaki on ma knockback.
O, nie mogę!
O, wow.
Jest! Zabiliśmy go.
Udało się.
Jaki łuk dostałeś?
Mamy golden helmet. Łuk jakiś o taki, spójrz sobie.
7 armor. Power 2.
Wow.
Wow, nice. Chcesz ten łuk?
Udało nam się, ale było naprawdę hardkorowo, musicie to przyznać.
No to było hardkorowo.
Wow.
Masakra. Nie myślałem, że aż taki trudny będzie. Tutaj jakieś drzwi nieotwarte. A tam skrzynki już sprawdziłeś?
Uff.
Czy to nie jest w ogóle, to nie jest skrzynia?
Skrzynki? To są crafting table, z tego co wiem.
U, mam pomysł. Mam pomysł, mam pomysł, czekaj.
No.
Tutaj była woda, nie? A nie, już nie ma.
Nie ma.
Kurczę. A w crafting table może?
A jak masz płytę, to tam możesz włożyć, wiesz? O tutaj, do tego jukeboxa.
A ty masz płytkę, czy?
Ja czy ty? A no ja mam, przepraszam cię.
Ja nie mam. A ten, dostałem takie leginsy. Jakie leginsy masz? Może chcesz te leginsy?
Ja mam Tyrore Struggle leggings.
Leginsy masz, dobre? O, okej, no to ja ubiorę sobie te, bo ja nie mam żadnych dobrych leginsów.
Okej.
O, o.
<gasps> Zobacz, co wyleciało.
Wow. Co to jest? Golden Nuggets?
No, ja mam jeden.
Okej, a ja mam też jeden.
O, nice. No to pozbyć się muszę tych wszystkich.
Dobra. Będziemy mogli coś kupić.
Dostałem ten sam łuk, co ty. Ej, czekaj. Masz. Teraz mamy im pojedynczy ten.
Dzięki.
Pojedynczy.
Dobra, to teraz idziemy tam do środka.
Nice as beauty. Nice. Uuu, muzyczka. <laughs> Portal? Mamy.
For engaging Herobrine.
O, wow!
Au, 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 au.
Wow. Wow, wow, wow.
Dobra, żyjemy.
Zajebiście. Chodź, idziemy do domku, ja chcę ten.
Okej.
Zobaczyć, czy mogę coś kupić z moim Gold Nuggetsem.
Ty uważaj tutaj.
No, ej, mamy lepsze itemy teraz. O, widzisz.
No, o wiele lepsze. I teraz możemy ich bić i zabijać.
O, nice.
O!
No. Zbierać itemy i od razu.
No.
O, tu jest taki bardziej. O, no, ten jest trochę silniejszy.
Dobra.
Co on miał ciekawego?
Myślę, że to był dobry pomysł, żeby zabić tego szkieleton bossa, nie?
Kinga. No, no, też myślę.
No.
Czekaj, ja naprawię sobie tutaj miecze. Leginsy nie będę naprawiać, bo nie ma sensu. Może je po prostu wywalić.
O, pada deszcz.
Czekaj. <gasps> Ej, tam jest jakiś ten.
Co?
Jakiś czarnuch.
Co?
Tam jakiś czarnuch jest.
<laughs> Jak? Gdzie?
Ze złotym mieczem. Uważaj, bo mam takie przeczucie, że on jest silny.
Gdzie tego...
O, jest, już widzę.
No, a no, jest chyba silny.
Wolny, ale jak. O, nie był silny w ogóle.
Uuu, złoty miecz wywaliło. Ten też jest dobry.
A, słaby, słaby bardzo. 4 obrażenia.
A, tam.
Tylko.
To chodź do domku.
Leginsy? Nie? No to ja zobaczę, jakie są.
Okej.
Ej, ej, to dobre leginsy. Chcesz je? Ej, wow!
Pokaż jak. Ja też mam ja mam dobry, spoko.
Masz Protection 1, Projectile Protection 1?
No. Tak, mam.
Te same masz te, co teraz wyrzuciłem?
Dokładnie. Dobra, chodź do środka do naszego domku.
Okej.
A, fuck, wywaliłem mi to. Okej.
Marcin! Krzysiek! Zapomniałem, jak się nazywa. Marcus? Czy coś? <laughs> Nie wiem. Wsadzę, o, your personal storage, czyli wsadzę wszystko, co jest mi niepotrzebne tutaj.
No ja też, okej.
Wezmę, zatrzymam przy sobie te, bo nie wiadomo, kiedy się przydadzą.
Ile mam teraz mieczy? Ile masz mieczy tych drewnianych?
No, drewnianych, żadnych.
No.
Mam ten, stone.
Ja mam sporo tych drewnianych.
Kamienny. Ułożę sobie wszystko ładnie, żeby było.
Ja tak samo.
Żebym mógł potem ogarnąć.
I sobie ponaprawiam rzeczy, bo mi się troszkę popsuły.
Okej. Tylko jak pamiętaj, enchantowane naprawiasz, to się psują.
Uuu. Nie, ale akurat teraz nie naprawiamy, spoczko.
Okej. Tutaj właśnie dam, tak? Mam ten golden sword. Ciekawe, czy z golden sword można coś sprzedać, czy kupić, czy coś. Wow! Coś cię atakuje?
Nie wiem, nie.
O nie, Marcus tutaj do nas przyszedł. Markusie.
Jaki Markus?
Nie wiem, jak on się <laughs> nazywa.
Już ci mówię jakąś... Wiktor chyba.
Wiktor, Wiktor.
Wiktor, a to jakiś Markus, ja takie, o jakiego Markusa chodzi? Chyba o Nocza.
<laughs>
Dobrze.
Stary, Gold Nugget 104 potrzebujemy.
O, tu mamy dwa jak na razie.
Nawet na najsłabszą rzecz.
No, ale pogoda jest kichowa. Kichowa? Możesz tak nazwać? Nie no, słaba pogoda jest.
Kiciowa.
Już to
Śpisz? Co ty robisz?
Śpię, odpoczywam po walce z...
<laughs> Twoja pelerynka nie chce spać. <laughs> Jakbyś widział, co ty robisz w tym łóżku. <laughs>
Dobra, nieważne, co ja robię w tym łóżku.
Okej, ja kupuję ten. Ja kupię sobie parę rzeczy ze sklepu, bo można Potion of Instant Healing kupić.
Okej. Spoczko.
Chyba sobie kupię. Kupię sobie dwa na przykład. Potion lepiej niż Regeneration. Oh no, mogłem kupić Instant Healing, Instant Health, Instant... A, Splash Potion! Kupić nam? Mogę kupić. W sumie zobaczę, co jeszcze jest.
A nie wiem, nie wiem.
Regeneracja. Vanish Potion. Uuu, niestety nie mam wystarczająco. Ale może ty masz 5 kości.
5 kości. Ja mam, już ci mówię ile kości. 9 kości mam.
O, no to dam ci...
Trzymaj.
Masz. Ups.
Rzuciłem ci.
Ja ci dam Vanish Potion. Czekaj.
Mhm, spoczko.
Ja tutaj dam to i to. Gdzie był ten Vanish Potion? Uuu, potrzebuję jeszcze 3 Rotten Flesh. Jakbyś mógł dorzucić mi. Dwa Rotten Flesh, sorry, dwa Rotten Flesh.
Rotten fish. Mam 27.
O, spoko. No to dwa rzuci, to rzuci.
Trzymaj.
Boom. I jest, Vanish Potion, jeden. Zobaczymy, co jeszcze jest. Okej, reszta jest twoje, kości też są twoje. O! <gasps> Ej, wow!
Co?
Berserking, można magiczny potion kupić. Za jeden gold nugget, ale chyba zaoszczędzę mój gold nugget na, no.
Uuu. No, nie ma sensu raczej wydawać.
Okej,
Trzeba sobie chyba przeoszczędzić i kupić coś fajnego, nie?
masz Vanish Potion tutaj.
Takiego. Dziękuję. Dobra.
I twój Rotten Flesh i kości.
Okej. To lecimy na jakiegoś bossa?
Bo to były twoje. No, jedziemy, jedziemy, oczywiście. Idziemy dalej. Sorry, Markus. Wiktor. <laughs> Czy tam jak się nazywasz?
Wiktor, Markus, Jeb i w ogóle.
<laughs> Nocz.
Dobra, gdzie jesteś?
Poszedłem od razu zobaczyć, czy coś mogę obczaić.
Gdzie ty jesteś?
Jestem na drzewie. O, widzę cię, jak tam biegniesz sobie.
Jak na drzewie. O, tam, dobra, widzę.
Za tobą. No. <gasps> U, jakaś fontanna jest koło ciebie.
Gdzie? O, i skrzynka jakaś.
A! O, nice, nice.
Au.
Jakoś wątpię, że będzie coś epickiego.
No, jest stack i Potion of Regeneration.
O, steak, to jest dobre. A, to nawet nieźle, bo ja nawet nie mam żadnego steaku.
Dobra.
Kurczę, a mogłem sobie w sumie kupić parę steaków, ale...
Jak coś to mogę ci dać, chociaż jeden mam, nie? Gdzie teraz idziemy? Dobra.
Zobaczymy, zobaczymy, co tutaj jest. Niczego tu nie ma, więc myślę, że możemy Powoli się zbierać do tego.
Zamku.
No, do zamku, czy tam co to, w dwór, czy coś.
O nie. Boję się, boję się, boję się Herobrine'a.
Ej, to jest taki Najlepiej byśmy poszli już do środka, zobacz, jaki wielki jest.
O.
Zanim my to wszystko obczaimy, to...
No, no. Dobra, to myślę, że możemy tam wbić, nie?
No.
I w następnych odcinkach będziemy to wszystko obczajać wspólnie.
Wow. Oczywiście.
Dobra, zabijaj go.
Mam go.
Zabijaj go!
No, najlepiej zabić ile się da, bo wtedy możemy mieć rotten flesh i różne tam.
No, dokładnie.
Tylko że nasz miecz się... Fajnie to wygląda. Nie wiem, co to jest w tym texture packu, czy obsidian, czy co, ale bardzo ładnie wygląda.
O!
O, już ci pomagam.
No. Zgadzam się z tobą.
O, co są ci? To są ci bardzo dobrzy, czy nie, nie raczej?
Nie wiem, ale wypadł mi jakiś dobry mieczyk.
Nie, nie.
A nie, ten sam co mieliśmy.
A, przynajmniej mamy zapasowy.
No.
Tutaj jeszcze jakiś gościu się kryje.
O, tam jest jakaś skrzynka pod schodami.
Kości nam da na pewno. O, nice. Jest?
Co to jest? Co to jest? O! Jakiś gościu.
O! O, myślałem, że coś fajnego znaleźć.
O. Jak chcesz, to mam potion na regenerację i healing.
O. Jest okej, ja mam dwa instant health.
Dobra. Jest. Mhm. Lepiej.
Kurczę, muszę sobie zjeść rotten flesh niestety.
Dobrze.
Nie chciałem, ale nie miałem innej opcji, już nie miałem sprinta. Czekaj, jeszcze obczaję tam, gdzie byliśmy, ponieważ tam był ten Skeleton King.
No.
Chciałem zobaczyć, czy przypadkiem niczego tam nie przegapiliśmy. Na przykład tutaj wejdę? Nic się nie stanie. Czy przypadkiem coś jest z tyłu na przykład? O!
No nie wiem, nie wiem. Coś może być, myślę.
O, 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 o.
Coś ukrytego.
O, kurczę, nie dam rady chyba iść tutaj naokoło.
No właśnie, tu się nie da wejść! Ech, autor jest cwaniakiem jednak.
Niestety. <laughs>
No.
Okej. Widzę szkieleta jednego. Już na niego jadę.
Okej.
Yeah. Kości zawsze się przydadzą. Na przykład. O, widzę skrzynkę właśnie.
A tutaj, o, co? Nie, chociaż?
Jakiś ogień się pali, nie wiem, z czego to. O, ty tam idziesz. Tutaj niczego nie ma?
Nie, tam nic nie ma.
Nie ma.
Taki jest budynek dobudowany, ale to trzeba chyba wejść do zamku, żeby tam dojść.
Steak! Yes! O, mam Splash Potion of Slowness, to jest dobre. Możemy wrzucić w zombiaki.
U, nice. Super.
I mam też potion. O, nic. Miałem steaka, ale zjadłem go. A Potion of Healing to kupiłem sobie ze sklepu.
Okej.
To idziemy. Nic tam nie ma, nie?
Nie ma właśnie. Jest tam budynek, ale trzeba wejść do zamku, żeby tam dojść do tego budynku, wiesz?
Aha. O, ciekawe, czy to.
Więc chodź, idziemy do zamku.
Okej, no to idę naokoło.
Okej, przygoda czeka.
Albo wpiszę sobie kill.
No.
A, nie wiem.
Nie, chodź tutaj.
Uuu, zenchantowany jakiś gościu. Hello. O, to jest właśnie ten specjalny. Kurde, wygląda silny. A skrzynki nie zauważyłeś tutaj?
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Jest tu skrzynka, była tu skrzynka z tyłu.
Gdzie ty jesteś?
Już idę do przodu.
To bierz ją!
Potion of Swiftness. Może je skorzystam, żeby przelecieć szybko do przodu.
O fuck, rzuciłeś się na mnie.
Whee! A!
Zobacz. O, to nie ty.
Ale gdzie ty jesteś?
To jakiś...
<laughs>
Znalazłem ten, zenchantowanego bossa.
Zobacz, a to nie ty. <laughs> Okej.
Oh shit, ale silny. Oh my god. Ej, jeszcze raz mnie hitnie i po mnie.
Dlatego zapraszam ci, pingwinku, do mnie.
Ej, byś mi pomógł może.
A gdzie ty jesteś?
Swap. Czekaj, mogę mój swiftness wykorzystać. Jeszcze raz mnie hitnie i po mnie.
Pingwinku.
Come on, Ging, goddammit!
Gdzie jesteś?
Oh, fuck.
Aaaa.
Zabił mnie. I mój potion of...
Kurczę.
Tam jest. Musimy go iść zakosić. Nie ma innej opcji.
To gdzie jesteś?
Jestem z przodu. O, zombie pigman.
Gdzie jesteś z przodu? Ja cię nie widzę.
Czekaj, widziałem tutaj jakiegoś moba i zabiję go pierw szybko. <laughs> Wow! O, to zwykły zombie tam. Co mi tam zwykły zombie?
To jest chyba ten zombiak, o którym mówiłeś. Chyba. O!
Poszłeś w lewą stronę?
Fuck, jaki on jest... A!
Tak. To <laughs> już wiem, że ten.
Nie, nie, dobra, już wiem, o co ci chodziło, pingwin.
<laughs> A, tak, jesteś tam Oh, shit!
Au!
Zakosił cię.
Zdenerwował się na mnie.
To jest ten, co widzieliśmy na samym początku, ci ekstra mega silni.
O, fuck. Nie, no nie.
Jezu, bez przesady!
Już ci idę pomagać, poczekaj, w dwójkę go zabijemy, trzeba kooperować.
Okej, no jeden z tyłu, jeden ten. Spróbuję dodać też... Oh shit, ja już ginę. Poczekam na ciebie. Nie chcę zmarnować wszystkie moje potki na niego.
Już idę, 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 idę. No ej.
Oh my god, zabił mnie.
Musiał, musiał.
Strasznie silny. Masakrycznie.
Wiem, z tego, z łuku go zabiję. O.
Dobry... O, czemu nie myślałem o tym?
Na drzewo wbiłem i teraz mogę. Znaczy mam dwie strzały, więc wiesz.
I to ma... Nie ma knockbacka, niestety.
No czemu się od niego strzały odbijają?
Trafię go stąd. Tak?
No, no.
Oh my god. Idę, idę zobaczyć, co tu się dzieje. Strzały się od niego odbijają.
Dokładnie, on ma chyba jakiś ten chestplate taki czy coś. No widzisz.
Oh my god, strzały się od niego odbijają, żal. Czemu on jest taki silny?
Je. Czemu jest taki silny?
Nie mam pojęcia.
O fuck.
King! Oh my god!
Czekaj, o, już ci pomagam.
Mustache.
Moment.
Czekam, tu jeszcze mam trochę życia.
No.
Jest! Zabiłem go!
Co wypadło?
Jeden nugget. <laughs> Jeden.
A, chociaż nuggetsy są okej. <laughs>
Nuggetsy są ok, ale jeden.
No, ale nie ma co narzekać, mam już 3, więc spoczko.
Jeden nugget.
Trzeba patrzeć pozytywnie.
No trzy, to wystarczy dla... <gasps> Wystarczy na jeden hełm nawet. Czy tam buciki, czy coś. Uuu, co tu jest? O, pod schodami jest skrzynka, ale ty chyba tu już byłeś.
O, Slenderman. O fuck.
Co?
No, Slender tam jest.
Skąd on się wziął?
O fuck, słyszę go. O.
Gdzie jest? O, tam w środku. Co to za odgłosy?
What the fuck? Idziemy?
Już idziemy.
Widzę jakiegoś moba zwykłego tam.
Dobra, chodź.
Wstąpiliśmy w końcu do dworu Herobrine'a.
No.
Na pewno nie jest z tego powodu szczęśliwy.
No, lekko się zdenerwuję.
<laughs> No.
O.
Kurwa, kto mi tu jebie na chacie? A, nikt, Mr. Herobrine.
Dobra.
Tylko dwóch. O, oh. Two adventurers who took an arrow to the knee.
Co to? Dobra, chodź.
Co to będzie? Boss fight Benetha the Witch.
Robimy to w tym odcinku czy w następnym już?
Nie wiem.
Dawaj w tym.
Jedziemy. Jedziemy ją od razu.
Klikaj, klikaj, klikaj.
Ale nie mam mało życia, słabo życie mam. Masz jakieś mięsko?
Dać ci to jakiś potionek na coś, czy...
Masz steaka?
Stejki mam, proszę cię bardzo.
Jednego tylko.
Mhm.
O.
A ile potrzebujesz?
Jednego chyba.
Okej.
O, jest, teraz będzie życie mi się generowało. No to jedziemy.
No, klikaj.
Okej.
O, fuck.
Okay. Benetha the Witch. Okej.
Taste my poison.
O, o, będzie niewidzialna.
Au!
A! Oh shit, jakie obrażenia.
Ona rzuca tymi.
Wow!
Au! Co to jest?
<laughs> What the fuck?
Fuck! Schizowe to.
Ej, jakieś mini zombies, które są super szybkie.
What?
Oh my god!
A!
Die, you witch!
Co ona nam robi?
Oh my god. Ja zaraz zginę.
Ja też.
Weź ją, zobacz, jaki ryj krzywy. Taki troll face. Oh my god. Jest, mam, jestem okej.
Ja też zaraz ginę.
Brać ją.
Chociaż.
O, już nic nie rzuca, już nic nie rzuca.
Chyba się potionki skończyły.
Nie, nie, nie.
Au! Au, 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 ginę, ginę, zginąłem.
Oh no!
O.
O, to ty. Na szczęście.
No, ale ona musi mieć mało życia już, bo ile?
No, bo witches są dobre z magii, ale dużo, dużo siły nie mają.
Ale tutaj widzę, że troszkę są zenchantowane przez autora.
Oh my god, nic nie widzę.
O, ja też.
A! Oh my god. Ej, atakuje mnie. O, to mały zombie ten atakuje, ale słodkie. <laughs>
Ja ich nie widzę. <laughs>
Nie widzisz tych małych zombie?
Teraz nie widzę, ale wcześniej widziałem.
A. O nie, znów? O, ja mnie też zaraz. O, fuck.
A.
Brać ją.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Burst.
Gdzie ona jest? Może sobie vanish weźmiemy, o.
Tu. Czekaj. O!
O, zabiliśmy.
Jest! A!
Udało się.
Czekaj, coś mnie nadal atakuje. Glowstone dust mam. Nie wiem, co z tym mam zrobić, ale zobaczyłem. Music disc też mam. Gdzie jest ten music? O, jest. A! O, właśnie.
Au, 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 au.
Nadal nam rzuca, bo musimy wsadzić music disc, ale ja nic nie widzę.
Rzucaj to!
No!
Szybciej, jest.
Ah.
O, o! Herobrine says... O, o, zobacz, co Herobrine mówi. Ej!
Jakieś miecze mi wyskoczyły i te.
Nadal nas atakują!
O! I te. Dwa Golden Nuggets.
Co ci wyskoczyło?
Wow, mam super.
O, nice. A co ci wyskoczyło?
No Golden Nuggets i taki miecz. Gdzie ty jest? O, to jest.
Jaki miecz? Dobry?
Nie, ten sam co mamy. Jak chcesz, to mogę ci rzucić, tak?
O, okej. Nie, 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 spoko.
Bo ja wiesz, mam dużo tego już.
Ja też mam parę tych.
Okej, to chodź.
Okej. Wow.
Myślę, że będziemy kończyć w tym odcinku, nie?
Dopiero zaczęliśmy niedługo temu ten odcinek, co nie? Czy nie? Czy tak szybko po prostu czas leci?
Szybko czas płynie, ty już zatraciłeś, widzę to.
Wow, zajebiście, po prostu zajebiście.
No, ale nie, super się gra.
No to
Ciekawe, jaki będzie następny boss. Tego jestem ciekaw.
pójdziemy zobaczyć, jaki następny boss jest, ale będą musieli...
Dobra, dobra. O, fuck! Ten mały cię goni. O!
Oh no! Jakieś małe głuptaski.
No, o kurcz.
Wiesz.
Dobra, ja tu biję. Okej.
Ała! Ten z łuku gościu... A czekaj, ja z łuku mogę ich ściągnąć, co nie?
No, o, z łuku to będzie spoko.
Ja. Ja. Yep. Yep. O.
Dobra, ja ich tu biję.
Już go ściągam. O, odbiło się od tego.
Okej, dobra.
Tam jest jeden gościu. Czy on trzyma chicken nugget?
Dokładnie.
<laughs>
<laughs> I to takie, okej.
On trzymał jakiegoś chicken nugget. Lol. A co tu mam? Nic ciekawego. Same te same te. W piecyku nic nie ma? Czasami może sadzą jakieś
No właśnie, no to może być pomysł.
kurczaczki czym. O, tu się smażą na przykład.
Ale to są te, tylko wiesz, z tą teksturą.
Ale nic tam nie ma.
O, nic nie ma? Musi coś być. To musi być takie poukrywane.
Nic nie ma. Nic nie ma, nic nie ma. Ale jakieś drzwi tu są.
O, fuck. Fuck, ten mały, mały, mały do mnie biegnie.
Drzwi, które się... Nie wiem dokąd prowadzą.
Jest, zginął.
Będziemy musieli poczekać, zobaczyć. O, zabiłeś tego małego.
No.
A tutaj nic nie ma? A!
O, fuck.
Zajebiście, spaliłem się.
Fuck, fuck, fuck. Dobra.
Już idę.
O!
O, jest. A ten jeszcze gościu tu. O, Chicken Nugget Man!
Ale śmieszy mi jest ten z tym, z chickenem.
Chicken Nuggets!
Takie what?
Co on robi? Hello. Może nam chciał po prostu Chicken Nuggets dać.
No może.
Poczęstować nas. Welcome to Herobrine's Mansion.
O, ten mały, jak ja ich nienawidzę.
Can I taste you to a chicken nugget? Please, sir, would you like a chicken... Oh shit. Ej, czemu tyle tych chickenów, nuggetsów są?
Nie wiem. O, no.
Oni chyba jedli i im przeszkodziliśmy w jedzeniu po prostu.
No. Ej, to może być... Ej, to jest pomysł, bo to jest taki... O, no bo to jest tu. Dobra.
No właśnie, to jest tu, oni chyba jedli i jedli chickeny.
Dobra, ja sobie usiadę.
Więc może sobie usiądziesz i skończymy tutaj na ten odcinek.
Dobrze.
I zobaczymy, co będzie.
Albo nie, ty sobie tutaj usiądź, a ja na górze i tak sobie zakończymy.
O. Okej. O, dobry pomysł. Okej. Okay. Done. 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 No to dziękuję wam za joining nas na Herobrine'a Mansion.
Tak.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, możecie ocenić filmik na dole, subskrybować mój kanał na górze i Blowa na dole. I poczekać do następnego odcinku. Dzięki za oglądanie.
No.
Na razie, cześć.
Cześć.